No kochani, nakrym, chcę nagrać wam filmik z mojego miasta. I dochodzę do wniosku, że w ogóle nie, nie wiem, skąd mam <laughs> nagrać wam ten filmik. Teraz tak, koszyczek mam za nisko, więc próbuję usadowić ten aparat. Szukam miejsca, gdzie mogę stanąć, no bo ja wiecie, cały czas spędziłam przez życie, wiem, że są jakieś gdzieś tam parki, miejsca, a tak naprawdę to teraz muszę moje tereny obadać, gdzie co mogę zrobić. No i muszę pomyśleć o tym, gdzie ten aparat mogę sobie kłaść, coś sobie wymyśleć, żeby on był wyżej, nie w koszyczku i tak dalej. No ale nic, damy radę. Izunia powiedziała mi, że idzie od niej deszczyk na północ, że będzie u mnie. Izunia absolutnie nie ma żadnego deszczyku, u mnie jest cały czas piękna pogoda. Gdzieś tam momencik pokazywali, że być może być parę kropelek, ale moje miasto jest takie fantastyczne, że nawet jak są ulewy, to wszystko mija. Wieczorkiem umówiłam się z moją sąsiadką na e, rowerek. Ona mówi: Bożenka, pojedziemy sobie gdzieś tam w pola, to sobie coś nakręcisz. I już mi powiedziała, że jej tam dzieci ustawiły, że ogląda moje filmiki. Także to jest takie cudowne, kochani. No to fajna sąsiadka, bo nie będzie miała nic przeciwko temu, że ja będę kręciła te filmiki. Nie będzie na mnie się patrzyła jakoś tam. No co wam, kochani, powiedzieć? Do tej pory przesiedziałam ten czas w domu, bo taka byłam, wiecie, nisko, ciśnienie, deszczyki, zimno i tak dalej. Nie mogłam się rozruszać, już się troszeczkę zasiedziałam. No i dzisiaj postanowiłam, że wyruszam. Yy, powiem prawdę mówiąc, kocham moje miasto. Nie ma tu takich ścieżek rowerowych, także ja tu męczę się <laughs> troszeczkę, bo tak. W Niemczech jak sobie siadam na rowerek, to jadę do, do tego momentu, do którego się chcę zatrzymać. A tutaj niestety muszę się zatrzymywać przymusowo, bo jakiś krawężnik, bo coś tam, bo nie ma ścieżki rower, bo jest ulica, bo muszę przeprowadzić. No nic, muszę pokonać te przeszkody, kochani. Aby takie małe przeszkody były, <laughs> damy radę. No to ja sobie jadę dalej. Bo tak sobie tutaj stanęłam, aby stanąć, wypróbować, jak mi ten aparat będzie siedział w tym koszyczku. Tak naprawdę to mam pustkę w głowie. Co bym wam chciała powiedzieć? Nie mam żadnego pomysłu. Ale na pewno postaram się wam coś powiedzieć, tak? Miłego, jak mi przyjdzie do głowy, bo to nie jest tak, kochani, że ja stanę i już wam coś powiem. Nie, naprawdę, to musi coś przyjść. No, w tej chwili, w tym momencie naprawdę mi nic nie przychodzi, uwierzcie mi. Pusta głowa. <laughs> Także ja sobie jadę dalej, pokażę wam tutaj kółeczko park. Tutaj jest właśnie mój kosciół. Tutaj kiedyś ludzie się właśnie opalali, tu się nazywało tak zwane skałki, mówiło się na to skałki. Tutaj panie przychodziły się opalać, tu są z tyłu jeszcze takie chaszcze, tu jest park, a tutaj właśnie wybudowali na tych skałkach nam kosciół, żebyśmy byli bliżej Boga. No, <laughs> to tyle. To ja was całuję, pojadę sobie dalej. Teraz wam pokażę kawałeczek.
Także naprawdę u mnie jest wszystko w koło. Pojeżdżę sobie. No, widzicie, tam gdzie ten czerwony samochód tam pojechał, to tam uliczka, tam, tam, tam w koło, w koło, w koło, w koło, w koło i za tym budynkiem jest mój domek. E, tutaj jest park piękny, nie jest za duży, także szybciutko można go przejść, parę drzew, no ale park. Tam dalej jest szkoła. Tutaj, jak wam powiedziałam, jest właśnie mój kosciół na skałkach. Tak, no ja jestem akurat katolikiem, chociaż mam troszeczkę już więcej wiedzy na ten temat, co i jak, no ale jeszcze chodzę sobie do kościoła. Po prostu taka potrzeba wewnętrzna. No to ja was żegnam.